Nas będzie czekać w bibliotece.
Książki, wiele książek. Nie wiem, zobaczymy. Musisz tam wejść do środka i zobaczyć co, co.
To będzie można chociaż poczytać coś o zabijaniu.
Może. O czarach bardziej.
O czarach?
O czarach.
<laughs> A o moczarach?
O czarach też.
To wchodźmy czytać książki. I witamy, w dwoje gramy z wami Fica i gramy w Elden Ring.
I Kevin.
Um, coś więcej?
Nadrabiamy pominięte miejsca.
Tak, będziemy czytać książki w tym odcinku o zabijaniu, na temat zabijania, pisane przez morderców i dla morderców. Wow, tam coś było!
E, o, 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 poczekaj.
Przed tobą szczęście.
Chyba niekoniecznie.
Myślisz, że mnie robią w konia?
Nie, nie, nie skacz tam. Teraz jest lipa trochę, bo...
Czemu? Tu mogę się cofnąć.
No dobra.
Jej!
I będziemy chcieli kontynuować questline Ranni, bo już Radagon pokonany. Byliśmy też w Nokronie, wszystko się udało.
Zerujemy grę, to już końcówka.
Nie.
Easy!
To nie jest końcówka.
Ale jest easy!
Yy, więc tak, zaczniemy najpierw od tej biblioteki, potem pójdziemy do Ranni i zobaczymy.
Rani Gast Max.
No i dobra.
Skąd, skąd jej imię się wzięło Ranni?
Nie wiem.
She's very Rani.
Może tak. No i dobra.
Nie pamiętam tego miejsca. Gdzie tu może być Ranni?
My tu nie byliśmy jeszcze, to co ty chcesz tutaj?
A, dlatego tego nie pamiętam.
No.
To wiele wyjaśnia.
A zobacz, no rozejrzyj się tam na... O kurde, uważaj.
Wow, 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 wow. Jesteśmy niemile widziani w tych miejscach, w tych rejonach.
Nic, nic, nic tu nie ma.
Nope.
Dobra.
Poprowadziłeś mnie w ślepy kołek. Ko kołek.
Kołek? Ślepy kołek.
Zaułek.
No po schodach musisz w takim razie wejść, tam gdzie są, wiesz.
Próbowałem wszędzie. Zosta- zostały mi tylko schody. Uuu, damn!
Uwaga, uwaga, uwaga.
Czekaj, on jest tylko lordem ich i on przyzywa, czy wszyscy są...
Yy...
Wow, wow, mistrz Miriam?
Mistrz Miriam.
Panie Miriam, proszę spokojniej.
Pokonaj te duchy najpierw, bo one chyba nie znikną.
Myślisz?
No. Mm.
Wow, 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 Miriam zniknęło. Zniknął. Pan Miriam, pan, pan...
Widzisz, one nie są duchami takimi, że on je przyzywa. Więc je trzeba eliminować.
Aaaa. I on teraz tam uciekł. Przecież tym nie przestrzeli nawet.
No.
Co za łoś.
Roz, rozwalaj duchy, rozwalaj duchy.
Eee, nie ma co na nich tracić czasu.
Będą cię męczyć.
Tak jak ty teraz?
No.
Warto będzie je zabić, <laughs> ale za, za moment.
Uważaj, bo on tutaj czary robi.
No to to Miriam trzeba tylko dobić. Miriam, uspokój się. Boże. No i uciekł znowu.
O. I znowu gdzieś indziej.
Co za jędz. Wredny jędz. Dobrze, oni są też na strzała. Dwa strzały.
No. Znaczy ogólnie my tu jest, jesteśmy tutaj...
Postrzała na katana.
O, kamienny jakiś kostur. My tu jesteśmy dużo później niż być powinniśmy, nie? Więc na pewno łatwiej nam jest, niż jakbyśmy byli...
A, dlatego Miriam tak się.
Tak, powiedz.
Nie mogę powiedzieć, że to jest zaskakujący przeciwnik.
Nie, nie, nie jest, nie. Może byłby, jakbyśmy byli tutaj dwadzieścia leveli temu, nie?
Ale nie jesteśmy.
Potkę se łyknij.
E, o, tak, żeby Miriam mnie nie przechytrzył jednak.
No.
Tu będzie Miriam? Mogę go skończyć?
U, u, jesteś na prostej linii. O, nice.
Zez Miriam. Miriam Zez.
O, się tepie.
Hu. O, o.
Prosto w ten.
W, te, w czerep.
W, cze, w, w czar się rzuciły.
Czy ja tak cały czas będzie tak uciekać, czy w którymś momencie będzie ślepy zaułek, koniec gry? Takie, aż ty! Miriamie! Wraca! <laughs> I co za...
No pewnie, pewnie dojść do momentu, gdzie już się zatrzyma.
On, za, on gra tak jak ty prze, pierwsze swoje przejście w Eldenie.
Czyli co?
<laughs> Czyli escape do, run do tyłu i spell, run do tyłu i spell.
No ale...
Noż co za...
Ale działa, tak?
No działa, ewidentnie działa, ale irytuje.
Wydaje mi się, że chyba, kurde, na krótko go nie pokonasz. Weź se... Yy...
Teraz już się poddał.
Nie.
Teraz już nie będzie uciekać.
No jednak nie.
No czemu on naraz może robić spell i...
Zmień... Masz... Masz... Yy, masz... Yy, yy, kostur w ręce.
Mam?
No, w drugiej.
A, w drugiej. Wow!
Weź, rzucaj w niego. No może nie tym czarem, ale w sumie git.
Gin! Gin!
Gravitas. I
Gravitas! Nice! Jeszcze jeden strzał.
jeszcze...
Gin, Miriam! Nie zadzieraj z magiem ninja!
Nice. Nie wchodź, nie wchodź pod jego strzały.
Hahaha!
Pod jego deszcz strzał.
That's what she said!
Magiczna ulewa.
Hahaha!
Magiczna ulewa. Czekaj, bo my tu biegaliśmy w kółko, a tu coś jeszcze da się wejść na górę chyba.
Tak. By, były jakieś jeszcze w ogóle skoki w bok stąd.
Są drabiny.
Zaczniemy od drabin.
A no właśnie, pewnie
Najlepiej zwiedzać od dołu do góry bez boków.
od dołu do góry.
Bez boków.
Jak bez... Nie rozumiem.
Bez... O!
No.
Widzisz? Góra...
Szczur! Weź go na dystans. Nie, nie, nie tym. To zmień se czar na taki lżejszy, bo ten się długo zbiera.
Ten.
No.
Piu!
Nawet ten obok jeszcze co jest. On jest taki szybszy. Piu, piu, piu. Szybki.
A to on nie przy okazji nie robi takiego też ruchu w przód, jak go strzela?
No spróbuj.
A, taki mikrostep.
No mikro.
Ten mikrostep będzie moim przekleństwem w którymś momencie.
Mikro step brother.
A, nie spadł.
No co zaskoczył do ciebie.
Sio.
I tam jest jeszcze z tyłu za nim.
Boże, to zabiera praktycznie nic many.
No. Ale nie się... Jest bardzo szybki. Taki piu, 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 piu.
Tfu, tfu.
Oj, potka, pota, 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 pota.
Wow, aż ci głowa, aż ci głowa zapłonęła, mordo.
Oh shit.
Wow, <laughs> jeden szczur zeskoczył ze mnie.
Co jest?
Znaczy chciał mnie naskoczyć, ale spadł.
Czy on... Dobra, nieważne.
Sio, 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 sio. Spadła stąd.
Nie, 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 bo zaraz jeszcze ty spadniesz.
O!
I na żyrandol. Ty czekaj, gdzie my, gdzie my musimy iść teraz?
<laughs> La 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 la. Oh no!
Odwróć się.
Przeżył. Gdzie?
Zobacz, no nie wiem, popatrz, czy to jakiś, jakiś drabina jest.
Właśnie nie widzę, żeby to było...
Jest drabina!
Uuu, z tamtej strony. Może bez sprintowania?
Tak jest. Czemu? To szeroko jest.
I ze skokami? Nie.
Z czym?
<laughs> Chciałeś się, powiedziałem, jak już popuściłeś trochę.
<laughs> Nie no, po prostu byś wracał.
Tak.
<laughs> Nie przeżyłbym tego.
Ten jak tu wisi, patrz. Przyklejony.
Gdzie? Nie widziałem.
No tu po lewej stronie, po prawej stronie tu ziomek, patrz. Widzisz?
Gdzie?
Tu.
A! Oż ty, jaki creepol!
Ale on jest nieżywy. Łe, szczur!
Łopo, po, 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 po.
Krwawienie ci wjechało, stary, od niego.
Skąd się tutaj... Skąd się tu wziął?
Ale wiesz co?
To był ten, którego nie, nie zepchnąłem. Tego uda mi się zepchnąć.
Ale... Okej, niepotrzebnie tu wchodzisz, bo tracisz czas.
Chcę, żeby, chcę, żeby padł.
Mordo, spadniesz! Ale co ty...
A, dramatycznie będzie spadek.
Spadniesz ty zaraz.
Uuu, bum. Gdzie? Co?
No, gdzie to? Nie wiem.
Uuu, za blisko, prawie spadłem znowu.
Stań na środku, rozejrzyj się, czy tam coś jest, item do podniesienia i to będzie tyle.
Tam coś jest. Nice. I nie mów, że to jest tylko to.
Tak, tak.
Naprawdę? Ca tyle łażenia po talizman modrego <laughs> nasienia?
Talizman modrego. No, będziesz miał modre nasiona.
<laughs> Czym jest modre nasienie?
No to modre to obstawiam, że chodzi o buteleczki z punktami skupienia, że coś z punktami skupienia zwiększa.
A. Up. I teraz można zwiedzać boki.
Eee... A były boki jeszcze?
No tutaj chociażby. Przecież nie przyszedłem.
A nie stąd, my stąd przyszliśmy, chyba, mordo.
Gdzie? <gasps> Okej.
No to, to chyba stąd przyszliśmy, tak?
I nie może... To cała ta sekwencja z tym Miriamem była po co?
Po to, żeby zdobyć czary. Ewentualnie jeszcze zobaczyłbym, czy...
Nie zdobyłem żadnego czaru.
Hmm?
Nie zdobyłem żadnego czaru.
Zdobyłeś, pokonując go, zdobyłeś czar.
Jaki? Nie zwróciłem uwagi.
Ja. To, co on rzuca taką kulkę na górę i tak z niej deszcz.
A, myślałem, że coś ciekawszego. Jakiś na przykład jego teleport.
Ale po co ty tu krążysz?
Uuu, jego teleport był dobry.
Mówię, że tu nic więcej nie ma. A jak wtedy, a jak wtedy mówiłem, żeby się bił, to nie ma czasu, nie ma czasu.
Aha, za nie nie dostaję nic? Dostaję. Ale wtedy Miriam we mnie strzelał z łuku.
Aha.
Wiesz, jak to jest być ostrzeliwanym z łuku przez Miriama podczas...
Idź. Idź do Ranni.
Okej, gdzie jest Ranni?
No, mapa.
Tu, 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 tu.
Lewa. O Boże. Nie pamiętasz, gdzie jest Ranni?
Tu.
Nie.
Test, nie.
Nie.
Tu.
Nie.
Tu.
Nie.
No jak nie, Renny? Renala, tu jest Ranni. Co?
Stary, mieszasz, miksujesz tak imiona i nazwy wszystkich.
Mu- wszyscy mają na R. Renala, Rani, Ranigast, Renata,
Nie. <laughs> Ani jedno, ani drugie.
Radzimił, Radziwisz, Radagast, Radodondron.
I ona jest tutaj.
Tak brzmi odpalany...
Uważaj!
O! Tak brzmi odpalany samochód.
Tak. O!
Rododendron. Rodododododododo. Bardzo, bardzo, bardzo słaby żart. Aż się głowa zapłonęła. Wybaczcie mi.
Mogę cię podpalić?
Pewnie. A. A.
<laughs> Nie, lepiej tego nie róbmy, nie?
<laughs> Za późno zostało zrobione. Póki co tylko w cyberprzestrzeni. Uuu, prawie znowu spadłem. I co Ranni nam teraz obieca?
Porozmawiaj z nią.
Śpisz dalej. Ach, to byłaś ty. Nie Blade. Wyczuła nawet we śnie. Gdzie jest jej drugie oko?
Ona jest laleczką.
Uuu.
E, wreszcie wszystkie odłamki są w jednym miejscu. Rozpocząć podróż. Będę kroczyć po mrocznych ścieżkach. Zanim wyruszę, coś ci dam. Odwrócony posąg. Faktycznie jest odwrócony.
No.
I to posąg. A może... <laughs> Co jeśli on normalnie stoi, tylko wszyscy go kładą po prostu do góry nogami i <laughs> zyskał nazwę odwrócony posąg.
Może tak być. Bo zaraz wrócisz do, tej, do tego miejsca, gdzie byłeś przed chwilą i stwierdzisz, że tam nic już więcej nie ma.
Teraz można udejść, odejść. A, jeszcze raz, dobrze.
Porozmawiaj z nią jeszcze, zobacz. No zawsze musisz...
O co ci chodzi? Możesz odejść.
Możesz odejść. Dobra, słuchaj.
O, o co ci chodzi?
No dobra, zejdź na dół teraz. Yy, podjedź jeszcze tylko, proszę cię, do... Yy, dobra. Do, nie, te, teleport, odpal mapę i z powrotem do w dół.
Którego dobra?
I tu, tam, tam wyżej, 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 wyżej.
Tu.
Tak jest.
Wejście do biblioteki.
Tak jest, tak jest.
Nice! I teraz będzie jakieś sekretne wejście, przejście, zejście, wyjście, rozejście.
Dostałeś coś, nie? Od niej.
Odwrócony posąg.
Masz przed sobą taki coś. Piedestał.
<laughs> Odwróc... Ale... U, jest w sumie odwrócony. Nie, nie jest odwrócony.
Połóż na piedestale. O, cutscenka, daj, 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 daj.
Uuu, <laughs> czemu kładziesz do góry nogami?
Ale siorbiesz.
Uuu, ktoś nas pilnuje. Ktoś w okularach trzy D.
Trzęsie się wszystko.
Są okulary... <laughs> Ktoś ma okulary trzy D po prostu. Takie stare, dobre okulary trzy D, czerwono-niebieskie.
Stare, dobre okulary. Stare może tak, dobre.
To była piękna technologia, nie dziwię się, że się nie przyjęła.
Mm.
Pamiętasz, jak sprzedawali telewizory z dodatkami takimi, <laughs> że sprzedawali ci telewizor i okulary trzy D?
No, telewizor ogólnie z funkcją trzy D były niewypałem.
O, A, piękne, piękna technologia, piękne czasy.
Nie usuwaj go. Po prostu.
No co się stanie wtedy?
No, cofnie się chyba.
Też będzie cutscenka od tyłu?
Nie wiem, od tyłu.
Ale coś się otworzyło tutaj, czy co?
No idź tam.
A, jednak.
No tak.
Okej. Słuchaj, ja tu gram pierwszy...
Poczekaj.
Uuu!
Ja pierdzielę. To, żeś się popisał.
Nie żyję. Teraz twoja kolej.
Czyli ja dostaję trudniejszy moment.
Zginęłem.
trzydzieści koła dusz.
Ale przecież będą leżały. Jesteśmy zaraz przy łasce.
No tak, ale chodzi o to, że po prostu jesteś słaby.
No, no, co? Wiem. Wiem.
Tu leżą.
Tada!
Tadam.
Tada, ta, ta, ta.
Czekaj, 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 czekaj.
Na? A? Też byś się dał nabrać.
No poczekaj, po prostu myślę, co tu zrobić, a nie od razu na pałę, jak ty skaczek.
Ja nie skakałem na pałę.
Jak głupek.
Skakałem w ciemno.
Ja bym zrobił tak o.
No, ale wielka różnica w stosunku do tego, co ja zrobiłem.
No.
Chwilę dłużej poczekałeś. A, nie spodziewałeś się ręki.
Wow, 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 wow. Ty masz, kurde, ten w ręce. Kostur, dobra, ja się nie, nie myślałem, że dwie katany.
A.
Tu nic więcej nie ma.
Katana i kostur są bardzo podobne. Zaczynają się tak bardzo podobnie nazwa.
O nie, Miriam znowu tu jest.
Przecież go zabiłem!
Widocznie za, za mało.
Zabiłem jego klona.
Co to?
Woda leci do góry.
Wow, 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 czekaj, kurde, nie wiem, gdzie ja mam iść.
Bardzo nieprzyjemne zamon... <laughs> Takie, takie czary są bardzo niepożądane w toalecie na przykład.
Trochę na... Damn, czekaj, kurde.
<laughs>
Nie wiem, gdzie mam iść. Tam, tam chyba. Nie, nie wiem. Nie skumałem żartu, bo się skupiłem na grze.
No stary, no, wyobraź sobie, że Miriam przychodzi i zaklął ci toaletę i, i jak idziesz się odlać, to wszystkie strumienie lecą w górę.
Ale to nie Miriam zaklnął, o czym ty mówisz?
<laughs> Skąd wiesz, że nie? Może to on jest takim magiem hamem.
Że co, że to odwrócił całość?
No, bo teraz stoimy do góry, jesteśmy do góry nogami.
Mordo. I padłem. A wiesz, dlaczego jesteśmy do góry nogami? Bo położyliśmy ten, ten, ten odwrócony ten. Po to była taka scenka.
A.
Ty czytaj między wierszami.
Jak ty, jak ty w tej cutscence wypatrzyłeś, że cały świat będzie do góry nogami teraz?
Już wcześniej to zauważyłem.
<laughs> Ha, ha! Hu! Nie dopowiem.
Od razu... Co?
Hu!
Ej, uważaj, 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 uważaj. Skrę... Skręć lekko, tak.
Tutaj. Dobra, włączę jeszcze. Nie to!
Brawo, potka na pełne życie.
Jej! I wyłączyłem światło. <laughs> Co się dzieje? Teraz będzie git. Okej.
Uważaj, bo tu są łapki.
Ha, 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 byłem szybszy.
Za tobą są łapki.
Wow, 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 wow.
Boże, jak my lamimy.
Dużo ich. Nie, nie przypisuj sobie moich zasług.
Yy, jak, jak ty.
To ja lamię. <laughs>
Tamtędy. Chyba, bo tam łaski zostały, trzydzieści koła.
Tak, jest, jest, jest. No.
Weź sobie faktycznie w rękę ten kostur i wal w te ręce z dystansu.
Weź ten kostur i wal te ręce z dystansu.
No i zobacz, jak łatwo.
Bum, bum.
Wow!
O! Oddała mi, oddała mi.
Dobra, zeskakuj dół. Uważaj, aj, aj, aj. No i padłeś.
<laughs> Mniej znana siostra małej mi. <laughs> Fuck!
Tak. Jak my lamimy. Stary, my tu powinniśmy być na pięćdziesiątym poziomie, a my mamy, nie wiem, który.
<laughs>
Co jest?
Kojarzysz? Małą mi i jej siostrę oddało mi?
Nie. Nie. Nie kojarzę. Niestety. Kurde. Ty coś, ty coś wąchałeś, czy o co chodzi?
I ten <laughs> jeszcze tam, jeszcze, jeszcze w tym, w tym, bo w tym, w tym domu jest jeszcze matrona Muminka.
Śmieję się z własnych żartów, które nie są w ogóle śmieszne. Co za gość.
<laughs> You know, she runs the business.
Ale powinieneś teraz w tle se puścić ten śmiech ludzi, że, żeby nie było, że nikt się nie śmieje.
No właśnie liczyłem, że ty zadbasz o tą <laughs> część, ale, ale jesteś ciężką.
Ja walę Miriama. Patrz, co się dzieje! Nie tą bronią!
Nie wiem, czy to jakaś metafora? Co to? Jakieś... O, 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 kończysz Miriama? Ale Miriam oszukuje, on ma te niewidzialne...
Kurka!
I znowu uciekł.
Otepnął się.
Co za jędz.
Będzie mnie walił z dystansu, nie?
Pewnie tak. Znając Miriama.
Ale dobra, pozbyłem się go z tego miejsca przynajmniej, więc nie będzie mi tutaj w plecy. Miałem wrażenie, że tu zaraz na mnie ręka jakaś spadnie.
Czy on teraz leci w, na sufit właśnie? Że on spada w sufit?
Maska pewności siebie.
<laughs> To jest po prostu make-up.
O kurde. O kurde.
<laughs> Co?
O kurde. Nie to!
Stary, panikujesz? Jakby to był co najmniej, jakbyś trzy bossy miał teraz przed sobą.
Wiesz co, panikuję, bo yy, nie wiem, co się dzieje.
<laughs>
No kurde, rączki. Sio mi stąd. Sio mi stąd.
Dobrze ci idzie, jak nie wiesz, co się dzieje. Jesteś do góry nogami.
No, tyle to ja też wiem, ale chodzi mi bardziej o to.
O, i teraz, teraz cały kibelek leci do góry. Cała woda tryska w twarz.
Tu jest Miriam. O.
Co taki tu, tu, tu.
Kurde, no.
Spluj na niego, stary, <laughs> więcej damage'u zadasz.
O, tędy muszę iść chyba.
Jakbyś tak harknął raz, a dobrze.
Wow, ale się ześlizgnąłem.
Dajesz, dokończ Miriama. Uważaj na ręce.
Rączki!
Dużo rąk. Nice! Miriam nie żyje. Jeszcze żyje.
Kurde! No wiem, ale poczekaj.
Jeszcze żyje. Ale cię spalcowała jędza.
Strasznie.
<laughs> Pięknie, to już jest koniec. Nie ma już nic. Miriam nie żyje i będzie gnić.
A, yeah.
Uuu, zarymowałem.
Oh yeah.
Piękna robota.
Klarowność. Czymkolwiek jest.
Będziesz widzieć czyściej.
<laughs>
Albo... Um,
Albo co?
jak działa klarowanie wina? No wino się klaruje później.
Nie wiem.
Tak samo masło się klaruje. Może tym spelem. <laughs>
Ta, na pewno.
Nigdy nie słyszałeś, jak twoja mama na przykład robiła masło klarowne?
Klarowane.
Klarowane?
Kup, kupuje się, mordo, klarowane masło.
Ulka zawsze robiła.
Cieszę się bardzo. Ja wolałem pójść do sklepu i kupić.
Mm.
E, gdzie mam iść, stary?
No nie wiem, skocz na żyrandol.
Na pewno?
Mhm.
Tak?
Mhm.
Tak po prostu?
Mhm. I joink.
Wow.
Pięknie.
Ale wiesz...
Lewitujesz. <laughs> Tam jest jakieś wejście.
Przesuwam się!
To kalendarz się... Y
Kalendarz! To niezły mamy kalendarz!
jak to się nazywa?
Żyrandol.
Żyrandol, nie kalendarz.
<laughs> Kurczę. Chłopie, aż się odkleił.
<laughs> Podobna nazwa.
Czekaj. Tu nic nie ma na bokach, na tych ścianach? Na pewno.
No jest, tam masz wejście, przejście, zejście, rozejście.
Nie, to wydaje mi się, że tam nic nie ma.
To tędy.
Mordo, muszę zejść tam na dół, widzisz?
U, tam są itemki nawet chyba. Aha.
Czekaj, żeby tylko się nie z- zepsuć.
Ui, pięknie.
Tu jakichś szczurów nie ma.
Czysto wymierzone.
Tam jest jakieś przejście? Nie.
<laughs> Wciągnąłbyś?
<laughs> Haha.
Haha.
Nie, chodzi o to, czy nic mnie nie zwali z, z nóg.
Nie, raczej nie. Jak już to e, zwali cię z głowy, bo teraz jesteś do góry nogami.
Tam było coś i nie podniosłem. Chyba. Widzisz?
Będziesz, musisz to przeżyć teraz.
No trudno.
Odpuść. I teraz wjeżdżasz w dół.
Odpuszczam. Zjeżdżam.
W górę.
Zjeżdżam.
Zjeżdżasz w górę.
Zjeżdżam w górę.
<laughs> No.
Bo jesteśmy do góry do...
Albo wjeżdżasz w dół.
Albo...
Nie jestem w sumie pewien, co robisz.
Wow, ale ciemno się zrobiło.
Uuu.
Ale tu musimy cisnąć.
To byłoby ciekawa technologia mieć w chacie coś takiego. Żyrandole z podłogi.
Średnio bym powiedział.
I odkurzać sufit co chwilę.
Uuu. Cutscenka do otwierania drzwi.
<laughs> Natomiast idziesz, potykasz się i nagle lecisz na sufit.
I odwrócony posążek stawiasz.
No. Bo za każdym razem jak podskakujesz, grawitacja się zmienia.
Uuu, uuu. Co tu? Biednemu wiatr w oczy i, i deszcz i wszystko.
I coś w coś. <laughs>
Wiadomo co. Wiadomo co, wiadomo komu.
Mhm, mhm. I kij w bułeczki.
<clears throat> Co?
Kij w bułeczki.
Nie wiem.
Tak się... U, ale ładnie! I to była taka burza? Tu będzie boss?
Nie, no tu jest wieża, mordo.
I tu, patrz jak blisko jesteśmy w ogóle tego.
Czego?
Drzewa.
No.
Czemu już się nie świeci?
Bo jest... Chmury są. Kurde, poczekaj.
Eee, no.
Potrzebujemy siedem koła.
Siedem. Dobijaj te itemki i resztę skończymy w następnym odcinku. W sensie przejdziemy ten most w następnym odcinku.
Ale tu nie ma nic do przejścia chyba więcej. Czekaj, co ja mam zrobić?
No jak nie? Most.
Eee, mówisz, żeby co, łyknąć?
Mm. Tak.
Siedem koła. Mało!
Mało.
Mało!
Mało.
Ale to stukanie. Pyk.
<laughs>
Użyj wybranych.
Pięknie. Masz wszystko już?
Nie.
Wbijaj poziom, wbijaj poziom.
Walczę! czterdzieści. Aaaa!
Zażartujesz. Za duże.
Jednego jeszcze tego. No i co z tego? Nic się nie stanie.
Ile mamy? Za mało.
Dobrze.
<laughs>
<laughs> Odklejony jesteś. W co pakować? W zręczność.
Tak, <laughs> to chciałem powiedzieć.
Dobra. Czyli co? W następnym odcinku lecimy do końca wieżę i potem y, kontynuacja questline'u Ranni jeszcze, jak, jak się uda, nie?
Pakuj se w zręczność. Przez most. Wierzymy. Dokładnie. Będziemy very rani w następnym odcinku, więc dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. E, widzimy się w następnym odcinku.
I do następnego!
E, I mam nadzieję, że wasz dzień będzie jeszcze bardziej udany niż był teraz, niż był udany dotychczas i bye!
Pa, pa!